Traktowany jakiś film. No i postaram się, żeby grać w Brawl Stars, jeśli się da. Bo to się da, bo są takie lagi. Bo dzisiaj sobie postanowiłem, oglądałem Toriego, tam było tam nowych takich modyfika- modyfikatorów, nie? Słuchajcie, to podmienię. Były jakieś nowe modyfikatory, nie? Zresztą, że można sobie zmieniać. Nie wchodzę do, te, do zadymiarzy, nie? U bota. Ja wchodzę tam i okazuje się, że są nowe modyfikatory. W tym jakieś nowe przekrzywienie, więc w sumie jeśli ktoś chce, to mogę tam robić kod na drużynę. Chwilowo wyłączę głos jak coś. Więc coś tylko ja będę się gadał, to będzie. Dobra, to zaraz pokażę kod. Jakby coś chciał. Nie wiem, to będę troszkę czekał, no. Ale tylko troszkę. Bo dzisiaj mam jakieś zerko. Dobra. Kod drużyny, dobra. A. Znaczy... Kasia te kody mi pokazuje. Kurde. O, tu. Tak, nie. Aha, muszę utworzyć drużynę, dobra. Dobra, dzięki ci, jasna strona.
Dobra, i to będzie chyba działało. No gdzie jest ten kod? Ej, czemu tego kod, koda, kodu Q R? Co? Nie no to oni coś troszkę zepsuli. A, tu jest, dobra, sorry. Bitwa dla znajomych. Zadymy oczywiście nie gramy. Zadyma pięć na pięć. Ja w ogóle ciekawe, ej, ciekawe jak to wyglądało. Knockout pięć na pięć. Dobra. To jest kod, kod Q R, bo coś chciał. trzydzieści sekund czekam. Chyba to jak coś to jeszcze jedno, jeszcze raz trzydzieści sekund, ale to ostatni raz. Nie. Więc jak to, jak to jeszcze skończę trzydzieści sekund, to załączam gierkę już. Dobra. Nikt nie, nikt nie dołączył. Dobra. Ogólnie jest przechylenie, to jest fa-, fajny, fajny motyw. W sumie nie wszystkie są nowe, ale dodam wszystkie. Bo jest dwóch oglądających jest. Brr. Ani coś aniołów do, do, demonów chyba. Nie, no na pewno pięć też. Live się przerwał, no niestety. Bo był live, nie? Ale się w, w, podczas rundy już jeden włączał, włączał Brawl Starsa. Yy, nie wiem, jak pochodzi piosenka, jakaś nowa bro, od Bro, o Brawl Starsie. To jest ta, was wam włączę Spike'u. Tam troszeczkę, zajawkę. Yy, ten. I chcę wam powiedzieć, że jak z-, ogólnie modyfikator, tam się cała scena rusza, nie? Cała, cała platforma. Widziałem o tym, nie? Bo grałem. Ale to, to troszkę tam psuję rundę, bo nie widzę całego pola. Ale no, troszkę taki bardziej tryb C D troszkę to wygląda. Taki modyfikator, że na nokaucie tam się lu-, ludzie z-, ten, yy, odradzali się podczas rundy. Normalnie to było tak, że mu-, trzeba było zabić każdego tak, no jak zbijak w sumie troszkę. Jak zbijak, z którym się ludzie odradzają, nie? To nie było straszne troszkę. Jak to nie ma sensu? Jest też piosenka o Jezusie dla wierzących, jak jakiej wierzący się mnie pyta. To jest religijna. Czy to?
O.
Kolta i Shelly rzuca granatami z kaktusa.
Taka zapowiedź.
Przenika do rundy, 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 rundy. On Simple Brawla, on Simple tego rancha, on ofiara
Ogólnie to będzie później dodane do YouTube'a.
Parku zaraz po Star Dropach i kościach. On ożył, on dzięki kolejnotom ożył. On dostał twarz dzięki
Ogólnie mamy taką inną wersję tego. To jest w sumie ta, ta sama piosenka, ale Sunu robi tak, że to podwójnie. Tu ma... Nie, to jest tu normalnie, czekajcie, pokażę tu. Tu R T albo A I tego nie potrafi przyznać, powiedział w piosence, nie?
Żenia, ale co?
To troszeczkę, to troszeczkę, to troszeczkę słabsze według mnie. To wiadomo. To druga wersja Leona. Ewentualnie mogę to później wszystko dodać do jeszcze na kanał WhatsApp. Jak coś, to później dam do, do, do społeczności. Specjalne. Ta piosenka według mnie jest dużo lepsza niż ta druga wersja. A to jest druga wersja Larry'ego Loriego. To jest ta pierwsza. To są prywatne, tak samo z takim Jezusem. Ewentualnie piosenka o Jezusie to no, tylko dla tych katolików mówię, nie? Bo chrześcijan, że to będzie jakieś, ale ciekawe tego. Ale nie będzie tego na kanale. To nie jest parodia. Ale ja tylko mówię, nie? Bo tam było pokazane. Nie, to, kon to koniec live'a. Ewentualnie jak dzisiaj odzyskam laptopa, to będzie coś z Robloxa, ale dzisiaj aktywność na YouTube jest ogromna. Eee, więc bardzo ogromna. W ogóle, o jak coś to na operatora ratunkowego później mogę zrobić live'a, jak by chciał. W ogóle to jest ta aplikacja D C go, to teraz ją będę trzymał, czekajcie. Poczekajcie sobie, wejdę na, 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 kan na kanały WhatsApp. Nie. Co jest? No bo muszę znaleźć mój kanał, tylko mam troszkę lagi. Czekajcie. Bo ja, ja widziałem, to dalej leci. Tu się włączyło.
Ja piszę, piszę o tym wszystkim. Nie, czy się włączy piosenka o R T nie. Nie, Boga by się nie włączała. Są całe masę różnych rzeczy. Są zdjęcia, których nie ma na YouTubie i inne jakieś wiadomości będą, których nie ma na YouTubie. Bo sobie poczytać to będzie na tym. Myślę na YouTube'a link, ale też jak, jak ktoś chce, to na, ale to ciekawe, nie? Jak, jak tam się wejdzie, nie? Na głównych, na, na dół zejdziecie, no to tam macie, nie? Pokazane. Tam macie w linkach, w postach macie linka na, linka na to ciekawe. Yy, film, te po, linki z postami, ale jeszcze na bartek kropka p l POLOCZEKULEK linki do postu, do kanałów Łazak. Jakby coś cały czas pokażę, ale to ciekawe. Muszę to znaleźć w sumie, nie? Tak na górze było. Pokazują będą jakieś te zakulis, bo zdjęcia. A to bardzo ciekawe coś, nie? Ale na ten kanał tam najbardziej obchodzi chyba Bartek kropka p l POLOCZEKULEK.
Park, Star Park, razem z R T Parku Star, gdyż to Brawl Starsowa policja, nie tylko policja, ale i ochrona.
Do pa widzowie.